Cześć! W naszej ofercie pojawiły się trzy nowe inwestycje domów w zabudowie szeregowej. Pierwszą pozycją jest osiedle Porąbki, czyli 5 segmentów charakteryzujących się dużymi, nawet sześcioarowymi działkami oraz atrakcyjną ceną. Sprawdźcie, jak to wygląda. Drugą propozycją jest osiedle Walis, czyli inwestycja, którą charakteryzuje nowoczesny projekt z dużą ilością przeszkleń. Domy te oferują maksymalne wykorzystanie dostępnej przestrzeni, ponieważ bryła budynku nie posiada skosów. Trzecia propozycja to osiedle Krasna Dolina. W pierwszym etapie wybudowanych zostanie 6 segmentów o podwyższonym standardzie. Znajdziesz tutaj takie rozwiązania jak pompa ciepła, rekuperacja, rolety zewnętrzne oraz wiele innych udogodnień. Po więcej szczegółów zapraszam do kontaktu telefonicznego lub wiadomości prywatnej. Chętnie odpowiem na wszystkie Wasze pytania. Do usłyszenia.